Hey.
Tony, it's me. I got something for you. You're gonna love it. It should be fun.
What do you want done, Sal?
There's a van nearby. Give me a call when you find it.
Witam Was, moi drodzy, w następnym trzydziestym dziewiątym odcinku z Zagrajmy w G T A Liberty City Stories na PlayStation dwa. Tym razem będziemy robili zadania główne, które no, już powinny być, e, zrobione swego czasu, ale że ostatnimi czasy nie miałem chęci za bardzo nagrywać z tej serii, to ostatnio teraz naszła mnie taka pora, żeby nadrobić sobie, e, te odcinki.
Okay, Sal, I'm in the van.
Good. We messed around with Paulie Sindaco's car.
So what do you want me to do?
Paulie's going to a meet with the Forellis. He's gonna try to broker a truce. Use the gear in the van to take control of Paulie's car and mess up the meet.
Mhm. Dobra. Czyli mamy tutaj całkiem ciekawe zadanie, polegające na tym, żeby kierować samochodem, e, jednego mafiozy, żeby wy-, wyeliminować swoich, żeby zrobić małe zamieszanie, nie? I to jest też jedno z tych zadań, które jest nawet ciekawe, bo pomysłowością przypomina mi, przypomina mi Liberty City Stories. E, Vice City Stories, przepraszam. Kolejną odsłonę. I tutaj z tego co widzę, trzeba wszystkich w miarę możliwości rozjechać. Albo nie, strzelać do nich też nie za bardzo, więc pozostaje tylko rozplaszczenie. Tylko żeby nas nie zdjęli za szybko.
Dobra. Kurde, oni kucać mogą, a ja nie mogę. Co to ma znaczyć? I trzeba jeszcze będzie z tamtej strony zajechać, żeby tamtych pod kolumnami rozwalić. Dobra. Jakoś tu wjechać. Cholera. Szkoda, że nie da się przemalować. Jakoś przemalować tego samochodu, żebym mógł dać sobie trochę więcej szans. Ale kurde, no trochę się cykam teraz, że się nie uda, ale próbuję, słuchajcie. Dobra, i co dalej? Ze spotkania nici. Nie ma czego się cykać. Typy są w odwrocie. Dobra. Moi drodzy, zapiszę grę i jeszcze zrobimy drugie zadanie na szybko. Dzisiaj będę chciał taki krótszy odcinek wstawić, żeby był bardzo treściwy i żeby, żeby był przygotowawczy do kolejnego, bo jeden z widzów, e, który napisał w poprzednim, e, w poprzednim odcinku komentarz dosyć e, nawet fajny, żebym w kolejnym po tym odcinku zrobił, żebym zrobił dla was import-eksport samochodów, czyli szukanie samochodów na liście do garażu. Nie jest, nie jest to głupi pomysł, a nawet bym powiedział, że on jest wskazany, bo to, to jest takie zadanie bardzo upierdliwe, bym rzekł. I niestety ono wymaga już masy cierpliwości z naszej strony i dlatego dziękuję Ci serdecznie, yy, yy, użytkowniku, który zaproponowałeś taką, yy, taką czynność, yy, rzecz, więc no spoko. Do, dobrze, dobrze to świadczy przynajmniej o, o was, że można, można dzięki wam urozmaicić troszkę serię, którą niestety nie, nie do końca łatwo mi się nagrywa, ale za to fajnie mimo to. A może dlatego, że jest dużo rzeczy do robienia w G T A, wbrew pozorom i... Orzesz kurde. Pominąłem telefon jakiś. Może za chwilę znowu będzie.
Yeah?
Tony, Sal here. Get over to Belleville and find the public phone booth. I got something urgent needs doing.
Dobra, na razie u Salvatora nie będziemy robić zadań, a pojedziemy sobie do tego symbolu e, dzwona, do kościoła konkretnie. Tam będziemy mieli kilka zadań. No co jest? Kurde, jak ciężko musiał wyjechać. Ciężko miał, żeby wyjechać. Ugh. Nie uważają na drogach, to potem się dziwią. No cóż. Tak to czasami jest. Jeszcze tak ogólnie zastanawiam się, tak już prywatnie, jeżeli chodzi o tą serię, ogólnie zagrajmy w... Ja się zastanawiam, czy jest sens dalej robić, wiecie co? Vice City, Vice City Stories ja przytulę z otwartymi ramionami, ale kolejne gry, powiem wam, że one już będą wymagały... Nie wiem, jakoś tak, powiem wam szczerze, zaczyna mnie przerażać ta wizja, żeby przechodzić i G T A cztery, i dodatki, i Chinatown Wars, i do tego jeszcze to G T A pięć. Strasznie się nad tym zastanawiam i nie wiem, czy to będzie dobry pomysł generalnie, ale no cóż, no to też nie może zajmować w pewnym sensie tego mojego kanału, bo już nie, nie polega on dokładnie na tym. No ale okaże się w przyszłości, co ma być.
Forgive me, Father, for I have sinned.
Shit, the devil's hit pay dirt with you, Antonio. Now, either you can go off and say Hail Marys, or you can do the Lord's dirty work.
Well, the second option's more my bag.
Some poor sinner confessed to fabricating a report on doping our country's finest athletes. If you were to stop him giving this to the F B I, innocent careers would be saved.
Consider it done, Father.
Dobra. Czyli mamy zabrać samochód F B I i udać się na miejsce spotkania przed ósmą trzydzieści. Nie ma sprawy. O, myślę, że nawet szybciej nam zajmie niż deklarują. Tylko nie, nie pamiętam do końca, na czym to po-, za-, na czym to zadanie polegało. O co w nim chodziło. Czy jakieś śledzenie kogoś, czy wydobycie informacji, bo czasami z cutscenek tego typu, e, mało można wywnioskować. Czasami, bo tak niektóre postacie dziwnie gadają.
Więc, więc tu już będzie próba tak naprawdę na, na czuja, czy coś w ogóle, czy dobrze zrobię cokolwiek. Dobra, widać, że tu był wypadek jakiś. Wypadek czy jakaś akcja z F B I. I teraz uwaga, żeby się nie zrąbać. Idealnie zaparkowałem samochód, yy, skuter. Ale hajsiwo. Dobra, zabieramy samochód F B I. I teraz... I teraz poczekajcie, jakoś przejadę tędy. I jakoś dobrze by było zgubić policję. Chociaż to nie jest tak strasznie daleko. Dobra, i teraz okaże się wszystko w praniu. Dobra.
You're early. Hey, I don't know you. Where's John O?
John O, he couldn't make it.
Hey, that's John O.
Give me that!
Screw this.
I co? I co, typie? Dobra, okej. Uciekaj! Gdzie jest, gdzie jest ta prasa? O kurde, gdzie, gdzie, gdzie jest ten... Ojej, co tu się dzieje w ogóle? Gdzie jest siedziba gazety? Trochę daleko, ale dobra, może spróbuję z buta pocisnąć. Robię sobie wyzwanie teraz. A, dwie gwiazdki to jeszcze tam bez problemu, nie? Aż tak to nie strzelają. Dobra, dwa tysiące pięćset dolarów. Spoko. Upartość jest w cenie. Co to za samochód? Ale fajna bryka. Dawaj ją. No dawaj, dawaj. No już mi zesrali oponę. Na szczęście już jestem na miejscu praktycznie. Kurde, co za gnoje, no.
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Eee. Bułka z masłem. I taką bułkę z masłem uwielbiam. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w sumie. Dużo w teorii nie zrobiliśmy, ale lepiej zrobić coś niż nic. W tym wypadku i dla was kolejny odcinek już zrobiony. Także witam się z wami w kolejnym odcinku. Dużo zdrowia wam życzę i niebawem będziemy...
Earlier today, an authoritative report was leaked to us disclosing a drug scandal amongst some of the nation's leading athletes. The president has confirmed heads will roll. Tune in later for an exclusive report from our award-winning reporter, Ned Burner.
Mhm. W wiadomościach była wspomniana ostatnia akcja, także no. Ze względu na nas coś się dzieje. E, no i w porządku. Niebawem powinien być kolejny odcinek. Będziemy robić e, dowożenie samochodów z listy do garażu. Typowo nazywany import-export. Nie ma żadnego kłopotu, żeby to e, zrobić teraz. A ten facet to co tak stał? Czekał na kogoś? Czekał na przesyłkę z O L X-a. Bo zamawiał podwójne pepperoni. Dobra, ten żart mi nie wyszedł. Miało być śmieszne, a nie wyszło.